Ale dzisiaj pogoda. Dzisiaj przyszła do nas pani Zima na chwilę, a ja was dzisiaj zabieram do fajnego miejsca. Wiecie, gdzie jestem? Chowamy się, polatamy trochę w środku i pokażę wam, jak wygląda obecnie Szkoła Podstawowa numer 2. Ostatni raz byłem tutaj 25, tak? Czyli tutaj są szatnie.
Tak, szatnie.
Teraz przy wejściu dzieci się przebierają.
Tak. Później idziemy i jeżeli przyjdą za wcześnie przed lekcjami, znaczy dobrze, tutaj przychodzi zerówka.
Aha. Czyli jest oddział przedszkolny taki jakby?
Tak, to jest oddział przedszkolny. Idziemy przez dalszą część szatni. Takie małe. Aż docieramy do sala gimnastyczna.
Moja sala gimnastyczna. Tu była kiedyś.
No, była tutaj mała sala gimnastyczna, teraz jest świetlica.
Ale drabinki zostały.
Tak. <laughs>
Tak, tak. Jeny, pamiętam, tutaj się ćwiczyło. Przy tych drabinkach to w ogóle jest fajnie, bo są robione tabla stare. Jak zauważyłaś, to tutaj właśnie dzieci stały, siedziały, tu była taka długa ławeczka.
Nie, nie wiedziałam.
Tak. I tutaj, tu albo w następnej, bo w następnej też była sala gimnastyczna.
No, tak.
To nie jest jedyna. Tutaj jest druga.
Tutaj była siłownia i dopiero od tego roku jest tutaj świetlica. Od tego września. Więc jest taka świeża, nowa. A była tutaj siłownia przez ostatnie lata. No i druga sala.
I tutaj na sali są zajęcia i szkolne, i pozaszkolne. Bo tutaj widać z zewnątrz, jak jedzie się.
Tak. I po południu są, dopóki MDK był zamknięty, to tutaj wszystkie zajęcia MDK-owe się odbywały, taneczne. I teraz tak, tutaj jest wejście na salę, drugie. Czekaj, posprawdzam, czy to wszystko jest pootwierane w takim razie. Dobra, to jest otwarte.
Mogę zejść?
No chodź, chodź.
Tu się wchodziło na WF, tymi drzwiami, od strony podwórka. Tak, i tutaj się spędzało czas. Ja i szatnie. Gdzie są szyby? Tu były przecież szyby wszędzie. O, tutaj była ściana z szyb, można było podglądać przebierające się dziewczyny.
Co?
Naprawdę. I nikt sobie z tego nic nie robił.
To jest tylko wodą.
A tu jest siłownia, tak?
No, sprzęty różne, te piłki, które zbiorą, kantorek tak zwany.
A tutaj zawsze była tablica z przodu, na której były napisane kiedy, kto jakie zajęcia miał.
No nie, to jest w ogóle... Ile lat tutaj spędziłeś?
No. No 8 lat plus u pana Krzyszczuka na siatkówce. Na siatkówce, no to po szkole godziny codziennie.
Ta sala, ale ona nie jest przedmiotowa. Znaczy w sensie tutaj odbywa się i polski, matematyka i wszystko.
Ale jest bardzo ładna.
Ale jest taka nowoczesna.
Tak, pamiętam.
Ma tablice multimedialne.
No i nie ma krat w oknach.
No nie, nie, <laughs> chyba nigdzie już nie ma, no.
Pamiętam, że tutaj chyba były kraty na pierwszym, na drugim już nie było, bo nikt się nie spodziewał, że
Że ktoś wyskoczy z drugiego, rozumiem.
nie wyskoczy, tylko zejdzie po tych kratach, ale tacy się też zdarzali.
<laughs> Sala plastyczna.
I plastyczna. Plastyczna była na samym dole w piwnicy, obok informatycznej. A teraz tam coś jest?
Informatyczna jest dalej i technika.
Aha.
Chodź, tutaj jest sala SI.
No weź zobacz.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ale te barierki, wszystko zostało.
Ja jestem zauroczona oknami. Uwielbiam oto okno.
I okna tak, bo tyle światła.
O, te okna są przefantastyczne.
Jeny. To były poręcze, z których nie dało się zjeżdżać. Wiecie dlaczego, nie?
<laughs>
<laughs>
I wchodzimy na najładniejszy korytarz naszej szkoły. Korytarz klas 1-3.
Wypłytkowane jest.
Tak, jest piękny. I wszystkie sale są tutaj dopieszczone, nowoczesne, tablice interaktywne, tak, pełno ozdób.
Tablice interaktywne. Kolorowe dywany. I tu są dzieci, bo tu widzę druga klasa. No, takie maluszki.
Tak. Pierwsza, druga i trzecia.
Pierwsza, druga, trzecia.
Mhm.
No fajnie, tu sobie polatamy. To najwyżej nie zamykaj drzwi, żebyśmy nie musieli tutaj wracać, później ich otwierać.
No nie, właśnie tutaj wszystko było potwierane, ale nie wiem, czy jakieś przeciągi.
I takie krzesełka w ogóle są przystosowane do niższych dzieci.
Tak, krzesełka, które mają regulację wysokości, ławki, które mają regulację wysokości w zależności od tego, czy jest pierwsza, druga, trzecia klasa, rosną razem z dziećmi.
Mhm. Nie wiem, czy to było na pierwszym, czy chemia była tutaj, czy wyżej.
Wyżej.
A, czyli jednak...
Jest wyżej dalej, tam takie specjalne biurko jest, ale
A, czyli coś się pamięta. A, i teraz drugie piętro jest dla maluszków.
bibliotekę mamy teraz tutaj. Jest taka urocza, ciepła.
Tak, bo są zasłony pomarańczowe, które robią taki klimat.
Mhm.
I tu jest też czytelnia taka.
Tak, tak.
To jest klasa
To jest trzecia. Tak, dla trzeciej klasy.
trzecia.
Inny kolor podłogi. <laughs> Tu zielony, tam niebieski, tam szary.
Rzeczywiście, bo jest tak, niebieski. I w każdej jest takie też miejsce takiego jakby wypoczynku między przerwami, tak?
Dywan z tyłu. Mhm.
Dzieci sobie tam siadają.
Tak, zabawa dla dzieci, ale też zajęcia dywanowe się odbywają.
A, zajęcia są.
Czytanie książek, gry. Typu, a tutaj też zresztą jeszcze 2 lata temu odbywały się zajęcia 4-8, więc żeby odgraniczyć dzieci z 1-3. To też.
I tutaj są najstarsze dzieci.
Tak, tutaj są no 4-8, bo przechodzą teraz między salami. I tutaj ostatnio właśnie była dyskoteka nasza na korytarzu.
Na korytarzu?
Tak, zorganizowaliśmy dyskotekę karnawałową na korytarzu. Tutaj jest sala wyciszeń. Dzieci, które potrzebują, wchodzą do tej sali i mogą się wyciszyć, odpocząć.
O. I korzystają.
Tak, mogą przyjść na przerwie i przez całe 15 minut przesiedzieć w ciszy, żeby nie słuchać tego zgiełku.
Ładnie ten parkiet się utrzymał, powiem ci.
Świetnie wygląda, ja go bardzo lubię, lepiej wygląda niż płytki. <laughs> To jest sala muzyczna.
Nie no, lepiej i przede wszystkim się przyjemniej chodzi po takim parkiecie.
Mhm.
Jest taki miękki. O, fajnie.
To biologiczna. Sala biologiczna z akwarium, które dzieci dokarmiają tutaj rybki.
Tu jest w ogóle... Ta szkoła jest w ogóle podzielona. Zauważyłem, że wchodzimy do klas przedpołudniowych, to tam jest jasno, do południa, a potem światło wchodzi tutaj, nie?
Aha, tak. Tak, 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 tak.
Szkoła tak stoi bokiem, ona stoi wschód-zachód.
Tam jest wschód, tutaj zachód. Tu jest sala z języka angielskiego. Tutaj powiedzmy, że dopiero tworzą się te sale dedykowane. Tak naprawdę to jest kwestia ostatnich lat. Tu jest sala polonistyczna.
Zimę mamy dzisiaj w ogóle.
No.
A jutro ma być bardzo ciepło.
Rozumiem. Nasza pani wicedyrektor,
Marto, dzień dobry.
To się tak
Gdzieś tam z przedszkola
pani Kasia.
Tak.
się.
A co to jest? To są szatnie też?
Tak, to są szatnie za 4,8.
Aha, i tu jest remont i będzie stołówka. O, to jest zagadka. A tutaj się nic nie zmieniło, bo prawdopodobnie ta farba ma też ze 30 lat. I te poręcze też są nieodnowione, tak jak były. I tu są w ogóle jeszcze piwnice. Jeszcze powiedzcie mi, że tu są bunkry.
Coś tam jest, <laughs> nie byłam tam nigdy. Ale tu mamy ładną tak naczynią, taką saleczkę.
No ładnie. To tutaj nie byłem nigdy.
No to było też
Tutaj chyba było...
Bo tego nie było.
przedszkole na pewno.
Znaczy tu nie było w ogóle wstępu dla uczniów, nie?
No właśnie.
Tu był prawdopodobnie taka graciarnia była.
Mhm.
A nie wiem, czy tu nie było jakieś mieszkanie?
Ja, no i te drzwi. O takie były.
To archiwum.
O takie, ale takie drzwi były do klas.
No.
Z tym, o tym tu był zamek, nie?
W szpitalach chyba takie same były, nie?
I klucze miały,
To był szpital.
No właśnie.
nie wiem, czy teraz tak macie, ale wtedy, znaczy nie było takich kluczy zwyczajnych, tylko były te długie, takie czarne z tym.
No.
One były wkładane w tą dziurkę i praktycznie wszystkie pasowały wszędzie, nie? Jest to dalej. I był taki drewniany kawałek deski, na której było wyryte dłutem numer klasy. Tu nie było nic. Tu był pusty hol. Tu były ławki dookoła, na środku kilku filarów takie malutkie.
No, ale sklepik mieliście tu, no, no.
I tu się kupowała gumę turbo i... Ale taki, tam nie było nic, ani zapiekanki, tylko były takie podstawy, taki...
No. Bo ja jak przyszłam, to był tu sklepik. A tu gdzie zeróweczka, no to o tu to była szatnia.
Tak. Szatnia.
No, no.
I pan Romek, który jest...
Pan Romek pewnie pamięta.
To jest człowiek nieśmiertelny. <laughs> I był jeszcze jeden. No dobra, to chodźmy po drona i... No i jak się wam podobało? Mam nadzieję, że fajny film przywoła wam troszeczkę wspomnień z tamtych lat. Dużo się zmieniło. Sam tutaj chodziłem. Zapraszam was na kolejny film z jakiegoś innego, ciekawego stalowowolskiego miejsca. Do zobaczenia. Hej!